Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Barbara Drabikowska i jestem ambasadorem kierunku studiów Zarządzanie i Dowodzenie na Wydziale Zarządzania i Dowodzenia Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie. Kierunek zarządzanie od lat cieszy się ogromną popularnością, nie tylko w Polsce, ale także na zagranicznych rynkach usług edukacyjnych. W Akademii Sztuki Wojennej do zarządzania dokładamy jeszcze dowodzenie, w związku z czym nasz kierunek jest nie tylko popularny, ale także unikatowy. Kierunek zarządzanie i dowodzenie oferuje szerokie możliwości zatrudnienia, ale wymaga także dużej kreatywności. Osoby chcące studiować na tym kierunku powinny cechować się otwartością, komunikatywnością, umiejętnością pracy w zespole, a może przede wszystkim zdolnościami przywódczymi. Jeśli zauważasz u siebie takie cechy, zapraszamy Cię do skorzystania z naszej oferty edukacyjnej w Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie. Dołącz do nas!